Witajcie, moi drodzy, na kanale. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa dziękuję Wam za Waszą wizytę. Mam nadzieję, że jak zwykle i ten odcinek będzie błogosławiony. Dzisiaj chciałbym mówić o takim żołnierzu bądź o takim żołnierzu. Więc kochani, my w sercu wolą swoją podejmujemy, czy chcemy być rycerzem chodzącym w zbroi, czy chcemy być rycerzem, który jest bez zbroi, który żyje na golasa i walczy na golasa, który jest po prostu goły przed Bogiem i przed ludźmi. Więc wybór należy do nas i dzisiejszy odcinek jest właśnie o tym. Ciekawe, kto wygra. Ciekawe, kto wygra, moi drodzy. Więc na początek chciałbym, abyśmy przeczytali z listu z Księgi Apokalipsy, list do zboru w Laodycei. A do anioła zboru w Laodycei napisz: to mówi ten, który jest Amen, świadek wierny i prawdziwy, początek stworzenia Bożego. Znam uczynki Twoje, żeś ani zimny, ani gorący, obyś był zimny albo gorący. A także śletni, a nie gorący, ani zimny, wypluję cię z ust moich. Ponieważ mówisz, bogaty jestem i wzbogaciłem się i niczego nie potrzebuję, a nie wiesz, żeś pożałowania godzien nędzarz i biedak, ślepy i goły. Radzę ci, abyś nabył u mnie złota w ogniu wypróbowanego, abyś się wzbogacił i abyś przyodział szaty białe, aby nie wystąpiła na jaw haniebna twoja nagość, oraz maści, by nią namaścić oczy swoje, abyś przejrzał. Wszystkich, których miłuję, karcę i smagam. Bądź tedy gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wstąpię do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Zwycięzcy pozwolę zasiąść ze mną na moim tronie, jak ja zwyciężyłem i zasiadłem wraz z Ojcem moim na jego tronie. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zboru. Kochani, to jest to słowo do zboru, czyli do nas, do ludzi wierzących. Można być w zborze, można czytać Biblię, można się modlić, można mieć tak zwany szyld i kochani, można być człowiekiem, który nie jest, człowiekiem, którego wiara nie jest wypróbowana w ogniu. Człowiekiem, który od bitwy i od walki ucieka. Natomiast wiarę należy wyćwiczyć, wypróbować w ogniu.
I tego typu wiara jest cenną wiarą w oczach Boga. Jeżeli nie podejmujemy boju o wiarę, jeżeli uciekamy jak dezerterzy z pola walki, to jesteśmy goli przed Bogiem, goli przed ludźmi. Nie jesteśmy tymi, których Bóg może używać. A wolą Bożą jest, aby dać się Bogu używać na polu walki. Jesteśmy żołnierzami Jezusa Chrystusa i powinniśmy chodzić w pełnej zbroi Bożej. Do tego nas Bóg przeznaczył. <clears throat> Kochani, mamy tak zwane czasy ostateczne, czasy, w których występują pewne znaki, na podstawie których możemy określić, czy my żyjemy w tych właśnie czasach ostatecznych. Tak naprawdę te czasy już są przynajmniej 2000 lat. Człowiek się stacza coraz bardziej. Więc kochani, chciałbym kilka wersetów przeczytać z Biblii, które mówią, przedstawiają znaki, jakie mają nam towarzyszyć w dniach ostatecznych, w dniach, które poprzedzają przyjście, objawienie się Chrystusa Jezusa. I tak, <clears throat> Biblia mówi: wiedzcie przede wszystkim to, że w dniach ostatecznych przyjdą szydercy z drwinami, którzy będą postępować według własnych pożądliwości i mówić, gdzież jest przyobiecanie przyjście Jego. <clears throat> 2 Piotra, rozdział 3, werset 3-4. Czyli to są ludzie, którzy chodzą według pożądliwości ojca swojego, czyli diabła, czyli to są te własne pożądliwości, które człowieka gubią, które człowieka nęcą i które człowieka po prostu zarzynają. Biblia mówi: dzieci, ostatnia to już godzina, a słyszeliście, że ma przyjść antychryst, lecz oto już teraz wielu antychrystów powstało. Stąd poznajemy, że to już ostatnia godzina. 1 Jana, 2 rozdział, 18 werset. Kochani, to słowo było prawie 2000 lat temu napisane, ten werset, więc kochani, nie czekajmy na objawienie się antychrysta, bo tak naprawdę antychryst jest pośród nas. Jest to ktoś, jest to ten duch, który działa przeciwko Chrystusowi Jezusowi. I nie czekajmy, nie wypatrujmy Jezusa, który ma gdzieś skądś przyjść, i antychrysta, kiedy on się objawi, bo naprawdę możemy się pogubić w tym wszystkim. Diabeł chodzi w koło i ryczy, kogo by tu zarżnąć, zabić, zwieść, ukatrupić.
Więc powinniśmy badać czas, w którym żyjemy i powinniśmy badać wszystko to, co Bóg chce, aby było w naszym życiu, w naszym wnętrzu i w naszym życiu zewnętrznym. Więc Antychryst działa już od 2000 lat i jest napisane, że to nie jest jeden, lecz wielu, liczba mnoga, wielu antychrystów powstało. Więc oni są, kochani. Oni są, oni się poruszają tu na ziemi i robią swoją robotę, diabelską robotę. Biblia mówi: i będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. Mateusza 24, 14. Kochani, czy dzisiaj mamy taki czas, że Ewangelia jest głoszona wszystkim narodom? Ja nie wiem, czy wszystkim, natomiast technika dzisiaj tak jest rozwinięta, choćby przez satelity, przez media, Ewangelia dociera wszędzie, więc można powiedzieć, że jest głoszona, jest zwiastowana wszystkim narodom. Czy to nie jest ten znak? Biblia mówi, gdyby wam kto powiedział, oto tu jest Chrystus, albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, aby, o ile można, zwieść i wybranych. Mateusza 24, wersety 23-24. Kochani, Antychryst ma fałszywych Mesjaszy, Mesjasz namaszczony, fałszywy namaszczony, fałszywi prorocy. To są ludzie, którzy chodzą w tak zwanej mocy, mocy diabelskiej, mocy antychrysta, czynią znaki, wielkie znaki, wielkie cuda. I celem tego wszystkiego jest zwieść ludzi, zwieść nawet tych, którzy uwierzyli, którzy są wybrani. Diabeł nie chce dopuścić, aby ktokolwiek był zbawiony, aby ktokolwiek, nawet gdy rozpoczął tą drogę zbawienia w swoim życiu, to diabeł nie chce dopuścić, aby ludzie byli zbawieni. Po prostu. Więc badajmy, badajmy, zastanówmy się nad tymi wersetami. Kochani, Biblia mówi, a to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźniercy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bezbożni, bez serca, nieprzejednani, przewrotni, niepowściągliwi, okrutni, niemiłujący tego, co dobre, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący więcej rozkoszy niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy ich życie jest zaprzeczeniem jej mocy.
Również tych się wystrzegaj. Kochani, drugi list Tymoteusza 3, wersety 1-5. Przybierają pozór pobożności. Kochani, to są ludzie wierzący, to są ludzie w kościele, to są ludzie religijni. To są ludzie, którzy być może doświadczyli Boga, są z Boga zrodzeni, ale żyją w ciele, żyją w zmysłowym, cielesnym człowieku, żyją jak grzesznicy. Kochani, dalej. Biblia mówi: sami bowiem dokładnie wiecie, iż dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy, gdy mówić będą pokój i bezpieczeństwo. Wtedy przyjdzie na nich nagła zagłada, jak bóle na kobietę brzemienną i nie umkną. 1 Tesaloniczan 5, wersety 2-3. Kochani, jak przychodzą bóle na kobietę brzemienną? Ona się spodziewa, ale te bóle i tak przychodzą w momencie, w którym ona się z reguły nie spodziewa. Więc kochani, tak będzie z przyjściem Pana, tak będzie z objawieniem się Chrystusa Jezusa. Gdy będą mówić pokój i bezpieczeństwo. Kochani, czy my dzisiaj mamy takie czasy, czy nie mamy? Czy wszędzie mówią, chcemy pokoju, chcemy bezpieczeństwa? Myślę, że tak. Myślę, że to diabeł, antychryst pod tymi dwoma hasłami będzie coraz bardziej zaciskał swoją klatkę wokół nas. Coraz bardziej będzie nas niszczył, gniótł, zniewalał. Pod pozorem pokój i bezpieczeństwo. Przemyślcie tą sprawę. To widać gołym okiem. To są te czasy, kochani. Więc powiem tak, jeżeli widzimy to, co się dzieje, to co powinniśmy robić? W Biblii jest napisane tak, co powinniśmy robić. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie. A to zważcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której porze złodziej przyjdzie, czuwałby i nie pozwoliłby podkopać domu swojego. Dlatego i wy bądźcie gotowi, gdyż Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie domyślacie. Mateusza 24, werset 42 do 44. Więc kochani, mamy być czujni. Czujny to nie jest ktoś leniwy, to nie jest ktoś, kto nic nie robi. Czujny to jest ten, który bada, ten, który jest cały czas przygotowany, ten, który się przygotowywuje.
Chciałbym dzisiaj mówić o zbroi Bożej, bo mamy do wyboru być takimi chrześcijanami albo takimi. Tu jest chrześcijanin, który przybiera pozór pobożności i jest goły przed Bogiem i przed ludźmi. On nie ma siły, zbroi. To jest człowiek, który przy pierwszym starciu z przeciwnikiem, z antychrystem, zostanie pokonany. Po prostu. Natomiast wolą Bożą jest, abyśmy byli rycerzami, którzy mają zbroję na sobie. Nie w szafie, ale na sobie, kochani. Pełną zbroję, bo ta zbroja musi być pełna. Jeżeli ten żołnierz nie miał tarczy, bo nie miał, musiałem dorobić, bo bałem się, że zginie na polu walki bez tarczy, więc mu dorobiłem. Więc kochani, wola Boża jest, abyśmy mieli pełną zbroję Bożą. Jeżeli nam cokolwiek będzie brakowało, <clears throat> to odkrywa się nasze ciało i w tych miejscach jesteśmy bezbronni, goli. I diabeł może nas załatwić przez te miejsca, w których nam jakiejś części zbroi brakuje. Więc chcę mówić o zbroi. <clears throat> Zaraz do tego dojdę, kochani. W liście do Efezjan jest napisane tak, w wersecie 10. 6, 10. Na koniec bądźcie mocni w Panu, siłą Jego potęgi. Wolą Bożą jest to, abyśmy byli silni w Panu, abyśmy byli silni w Jego mocy, tak? Abyśmy Jego poznawali i byli w Nim silni Jego mocą. Werset 11. Przyobleczcie pełną zbroję Bożą, abyście mogli ostać się wobec podstępnych zakusów diabła. Więc zbroja Boża służy do walki i tak jak Słowo Boże mówi, należy mieć ubraną całą zbroję Bożą. Trzeba się po prostu w to ubrać, abyśmy mogli ostać się wobec podstępnych zakusów diabła. Jeżeli tu nie będzie tarczy, to ten człowiek zginie na polu walki. Diabeł go w taki czy inny sposób załatwi i padnie, i go nie będzie, i nie zostanie zbawiony, i nie wytrwa do końca, i pójdzie w potępienie.
Więc, kochani, cała zbroja to cała zbroja. Teraz tak, w wersecie 12 jest napisane, że toczymy walkę nie z krwią i nie z ciałem, czyli nie toczymy walki z ludźmi, natomiast toczymy walkę przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata, tych ciemności, przeciw duchowym pierwiastkom zła na wyżynach niebieskich. Panem i Bogiem tu na ziemi jest ten diabeł, wąż starodawny. Szatan się nazywa, tak? Antychryst. Więc kochani, oczywiście nasz Bóg nad tym wszystkim czuwa. Nasz Bóg, Stwórca, objawiony w Chrystusie Jezusie, pokonał szatana, pokonał to królestwo mocy ciemności. Natomiast to nie zmienia faktu, że na ziemi rządzi szatan, wąż starodawny. I na ziemi się nie dzieje żadna wola Boża, tylko to jest królestwo mocy ciemności. Więc my się w takim królestwie przeklętym rodzimy, jesteśmy po prostu zaprogramowani na to królestwo. Można powiedzieć, że znamy królestwo i Bóg chce, abyśmy podjęli walkę z tym królestwem, czyli z tymi zwierzchnościami duchowymi, z aniołami ciemności, z szatanem, tak? Werset 13. Dlatego przywdziejcie pełną zbroję Bożą, abyście się zdołali przeciwstawić w dzień zły i ostać, zwalczywszy wszystko. Czyli w momencie, kiedy mamy zbroję Bożą, jesteśmy zdolni do zwycięstwa, ponieważ walczymy w Panu, z Panem, dla Pana, w sile i w mocy Jego. Werset 14. Stańcie więc do walki. Stańcie oznacza nie siedźmy, nie leżmy, ale stańmy. Stańmy! Powstań, Boży ludu, do walki o wiarę. Powstań, ludu Boży, podejmij bój o wiarę. Przepasawszy biodra wasze prawdą i przyoblówszy pancerz, którym jest sprawiedliwość. Biodra są przepasane pasem prawdy. Jezus mówił, że ja jestem prawda, tak? Jezus mówił, ja Jezus jestem prawda. Więc poznanie Jezusa jest poznaniem prawdy, poznaniem rzeczywistości. Jego słowa są prawdą, to co mówił, co nauczał, to kim jest, to jest wszystko prawda, kochani. My musimy to ubrać, musimy poznać Pana i zapoznać się z Jego przesłaniem, zapoznać się z Jego wolą do naszego życia i tą ogólną wolą.
Przyoblókłszy pancerz, którym jest sprawiedliwość. Pancerz sprawiedliwości, pancerz z tyłu i z przodu ma być założony na człowieka. Co to jest sprawiedliwość? Sprawiedliwość to jest tak naprawdę Chrystus Jezus. On jest naszą sprawiedliwością. My nie jesteśmy sprawiedliwi sami z siebie, lecz Pan, który jest sprawiedliwy, bez grzechu, umarł za nas, przelał swoją świętą krew i dzisiaj, kiedy przez wiarę Go przyjęliśmy, kiedy żyjemy i trwamy w Chrystusie, w życiodajnym duchu, w duchu Jezusa Chrystusa, w krzewie winnym, to On w nas jest tym, który jest sprawiedliwy. Żyjemy życiem, które jest sprawiedliwym życiem. Żyjemy w Nim, który jest naszą sprawiedliwością. To jest pancerz sprawiedliwości. To jest zmiana tożsamości. To jest zmiana, która jest dostępna dla tych, którzy uwierzyli. Werset 15. Obuwszy nogi w gotowości głoszenia dobrej nowiny o pokoju. Tu jest mowa o tym, abyśmy mieli cały czas nogi gotowe do zwiastowania, tak? My mamy iść głosić, mamy iść ludzi błogosławić, bez względu na to, co się dzieje na świecie. My mamy i tak w Chrystusie zwycięstwo, więc nic nam nie grozi. Większy jest ten, który w nas mieszka, niż ten, który jest na świecie. Chrystus w nas, nadzieja chwały, jest większy, jest antidotum na to wszystko, co jest na świecie. Więc możemy pod Jego sztandarem, w Jego zwycięstwie iść pod przykryciem Jego krwi, iść i docierać z Ewangelią do innych ludzi. Możemy iść i manifestować moc Królestwa Bożego. Możemy ludzi ratować, uzdrawiać, wyganiać demony, uzdrawiać, z martwych wzbudzać. Możemy głosić dobrą nowinę o Królestwie, o zbawieniu w Chrystusie Jezusie. Bóg powiedział, abyśmy byli gotowi na każdym miejscu, w każdym czasie, dogodnym czy niedogodnym. W wersecie 16. W każdym położeniu bierzcie wiarę jako tarczę. No właśnie mu dorobiłem, bo bez tarczy to już w ogóle by nie dał rady. Tarcza jest tarczą wiary, więc sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Pancerz sprawiedliwości to jest sprawiedliwość i ten sprawiedliwy ubiera się w wiarę, czyli wierzy w to, że jest sprawiedliwy, wierzy i trwa w Chrystusie Jezusie.
<clears throat> I dzięki temu może żyć, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Tarcza wiary jest nam potrzebna, abyśmy przez wiarę wierzyli w Niego, w Chrystusa Jezusa i abyśmy nie dali sobie wyrwać Zbawiciela z naszych serc, abyśmy nie dali sobie wyrwać naszego takiego życia w duchu życia. <clears throat> To po to jest tarcza wiary. Przez wiarę trwamy w Nim, przez wiarę żyjemy, w Jego wierze się poruszamy. W Nim, w Jego wierze. I wszystkie pociski, które tu trafiają, kamienie, strzały, strzały z ogniem, uderzenia różnych narzędzi, one tu się uderzają i odbijają. Tarcza wiary jest takim wewnętrznym stanem serca, gdzie jesteśmy mocno ugruntowani na skale, a znając Pana, jesteśmy silni, silni w Nim, silni w Nim. I od nas się wtedy odbijają te ogniste pociski złego. Kochani, w wersecie 17 weźcie też hełm zbawienia i miecz ducha. To jest Słowo Boże. Hełm zbawienia to jest to, co się tu w głowie dzieje. To są nasze myśli, nasze rozważania, nasze przekonania. To jest to, za kogo się uważamy. To jest to, czy znamy Pana, czy nie znamy Pana. To jest też nasza tożsamość. To jest to, czy znamy wolę Bożą. Po prostu to jest wszystko to, co jest w głowie. Żołnierz, który nie ma hełmu, jest pokonany. W każdej chwili może stracić życie. Bez głowy się nie da żyć. Bez głowy się nie da żyć, kochani. Musi być hełm zbawienia. My musimy chodzić jako osoby, które są pewne zbawienia. Musimy żyć i poruszać się w sprawiedliwym, trwać w sprawiedliwym przez wiarę, uważać siebie, że tu już nie my żyjemy, a żyje Chrystus Jezus w nas i przez nas. Uważać, że mamy zwycięstwo w Nim. Uważać, że na każdym miejscu jesteśmy zwycięzcami w Chrystusie Jezusie. Musimy wiedzieć to, że zły nas tchnąć nie może. On nie ma nad nami autorytetu. Szatan jest pokonany. On jeszcze ma moc, ale nie ma autorytetu. Autorytet ma Jezus Chrystus, który żyje w nas. Kochani, miecz. Bez znajomości Słowa Bożego człowiek nie ma miecza i nie ma czym się bronić. Kochani, miecz Mieczem jest Słowo Boże. To jest miecz, to jest Słowo Boże, żywe Słowo Boże. To jest zarówno Chrystus, który żyje i mieszka w nas, ten, w którego się ubieramy od wewnątrz, ten, którego przyoblekamy. A to jest ten żywy Chrystus, to jest to żywe Słowo Boże. Natomiast jeszcze poznanie Pisma Świętego, poznanie Biblii też daje nam argumenty do walki z szatanem. I wtedy możemy walczyć, i wtedy możemy walczyć. Wtedy tym Słowem Bożym Duch Święty, który mieszka w nas, używa Słowa Bożego do walki. I potem walczy, i potem walczy, i bach, i bach, walczy, walczy, i bach, tak? Słowo Boże. Mieczem Ducha Świętego jest Słowo Boże. Ja chciałbym zauważyć, że to jest miecz Ducha Świętego. Miecz Ducha Świętego, którym jest Słowo Boże, walczymy, zwyciężamy, tak? Jest to nasza broń, skuteczna broń, bo Słowo Boże jest skuteczne, przenikające aż do rozdzielenia ducha i duszy, ciała i szpiku. Kochani, Słowo Boże nie jest moim mieczem, nie jest mieczem cielesnego, zmysłowego człowieka, ale Słowo Boże jest mieczem Ducha Świętego. Więc musimy być pełni Ducha Świętego. Musimy napełniać się Duchem Świętym. Musimy zabiegać o tą pełnię w Duchu Świętym. Biblia mówi, abyśmy się napełniali, abyśmy byli pełni Ducha, a wtedy Duch wkłada swoje słowa w nas i w nasze usta i wypowiadane słowo jest jak miecz, jest tym mieczem, który tnie, tym mieczem obosiecznym. To jest ten miecz, którym Duch Święty walczy. Ten Duch, którego przyjęliśmy, ten Duch, który żyje w nas. <clears throat> Kochani, jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś wątpliwości, czy my do bitwy, do walki jesteśmy powołani, to powiem tak. Na koniec chcę więcej powiedzieć o diable. Diabeł to jest kłamca, morderca, oszczerca, zniewala, trzyma ludzi w więzieniu, w grzechu, w grzechach, w cielesności, zmysłowości, w stylu życia według tego świata. Wkłada w ludzi antywiarę, antyducha Chrystusa, antyprawdę, antysprawiedliwość. To jest ten, który niszczy człowieka. Więc kochani, obudźmy się i błogosławię was, niech to przesłanie działa we mnie, działa w was. Podejmijmy bój o wiarę w Chrystusie Jezusie, abyśmy mieli zwycięstwo w Nim, w sile Jego potęgi. Amen.